Jak wypełnić świadectwo pracy po zmianach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Po zmianie prawa pracy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na świadectwie pracy znajdują się trzy nowe informacje dotyczące wykorzystania zwolnienia od pracy z powodu działania siły wyższej, urlopu opiekuńczego oraz okazjonalnej pracy zdalnej. Punkt na świadectwie pracy opatrzony artykułem sto czterdzieści osiem z jedynką paragraf jeden dotyczy zwolnienia od pracy z powodu działania siły wyższej. Zwolnienie od pracy z powodu działania siły wyższej wynosi dwa dni lub szesnaście godzin w roku kalendarzowym. W punkcie szóstym podpunkt trzy świadectwa pracy znajduje się informacja o wykorzystanym urlopie opiekuńczym. Wymiar zwolnienia z powodu urlopu opiekuńczego wynosi pięć dni w roku kalendarzowym. Dni okazjonalnej pracy zdalnej należy wpisać w punkcie opatrzonym artykułem sześćdziesiątym siódmym z trzydziestką trójką paragraf jeden Kodeksu pracy. Wymiar okazjonalnej pracy zdalnej w roku kalendarzowym to dwadzieścia cztery dni.